Powiem panu, że zawsze miałam słabość do takich ogromnych wozów, no ale nie na tym rzecz polega, prawda? Miałam już okazję tutaj pomóc panom przy czyszczeniu węży.
Tak, przy czyszczeniu odcinka.
Dobrze mówię? Tak. No, jak widać było, niekoniecznie mam powołanie do tej pracy, ale mamy tutaj strażaka, który rzeczywiście jest do tego powołany. Czy to już od pokoleń jest u pana w rodzinie taka tradycja strażaków?
Tak, to znaczy mój dziadek był oczywiście w OSP, ochotniczym strażakiem. Ja z racji, że pochodzę ze środowiska wiejskiego, nie blisko mam do OSP, akurat tam 200 metrów i już od młodzieńczych lat chciałem zostać strażakiem zawodowym. Marzenie się, jak widać, spełniło jak najbardziej. Pracuję tutaj w straży 10 lat już. No i wiadomo, no, jest ciężka praca, nie jest to praca lekka, aczkolwiek dla młodych ludzi, którzy chcieliby tutaj poznać pracę strażaka, jak najbardziej zapraszam, bo wiadomo, no, młody człowiek musi być troszeczkę to wysportowany, musi tutaj, bo to jest praca bardzo niebezpieczna. Mamy wiele akcji takich niebezpiecznych, począwszy, mówię, od wypadków drogowych, gdzie musimy poszkodowanych udzielać kwalifikowanej pierwszej pomocy medycznej.
Tak, torba medyczna jest w środku, cały sprzęt potrzebny do pierwszej pomocy.
Zgadza się, już od wielu lat no, po prostu mamy to w zakresie obowiązków. Jak wiele innych zdarzeń. Narażamy w każdej akcji swoje życie i tutaj musimy tutaj uważać bardzo.
No myślę, że nawet sam strój świadczy o tym, że nie jest to lekka, łatwa praca.
No właśnie, widzi pani, nawet hełm, tak, który ma bronić u nas tutaj głowę przede wszystkim.
Tak.
Widać, w jakim on jest stanie, co świadczy o tym, że powiem, że pracujemy, tak, i to ciężko pracujemy. Ubranie, tak jak pani widzi, też wszystko jest jeszcze, nawet czuć dym wczorajszej akcji.
Tak. Czuć, tak, czuć dym, może państwo tego nie widzą, ale strój jest naprawdę ciężki. Rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, liczy się na pewno sprawność fizyczna, żeby móc poruszać się sprawnie w takim stroju.
Tak, bo jeszcze dojdzie do tego aparat ochrony dróg oddechowych, który jest też dosyć ciężki. Cały ekwipunek strażaka to jest, no musi być to człowiek, mówię, wysportowany.
Czy w przyszłości znalazłoby się tutaj dla mnie miejsce?
No, jak najbardziej mile widziane są kobiety, aczkolwiek
Może jakieś stanowisko takie?
może stanowisko gdzieś niekoniecznie na podziale, bo to się tak tutaj gdzie my jesteśmy, to jest podział bojowy, aczkolwiek gdzieś tam w kadrach jak najbardziej.
Tak, wszędzie przyda się kobieca ręka również, prawda?
Tak, wszędzie przyda się kobieca ręka, zgadza się. I zapraszamy jak najbardziej.
Nie wiem, czy przydałam się tutaj panom, czy nie, ale stwierdzam, że ta robota jednak nie jest dla mnie. Do tego naprawdę trzeba mieć powołanie. I to powołanie mają nasi strażacy.